Pisma świętego Franciszka i świętej Klary. Wydawnictwo M. Pisma świętego Franciszka z Asyżu, Reguły. Rozdział 20. Spowiedź i przyjmowanie ciała i krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa. I bracia moi umiłowani, tak klerycy, jak nieklerycy, niech wyznają swoje grzechy przed kapłanami naszego zakonu. A jeśli to niemożliwe, niech się spowiadają u innych roztropnych i katolickich kapłanów, dobrze wiedząc i pamiętając, że jeśli jakiś kapłan katolicki da im rozgrzeszenie i pokutę, otrzymają z pewnością rozgrzeszenie z tych grzechów, z których się wyspowiadali, jeśli tylko postarają się nałożoną pokutę wypełnić pokornie i wiernie. Gdyby zaś nie mogli znaleźć wtedy kapłana, niech wyspowiadają się swemu bratu, jak mówi Jakub apostoł, wyznawajcie jedni drugim wasze grzechy. Niech jednak z tego powodu nie omieszkają zwrócić się do kapłana, bo tylko kapłani otrzymali władzę związania i rozwiązania. I po takim żalu i spowiedzi niech przyjmą ciało i krew Pana naszego, Jezusa Chrystusa, z wielką pokorą i czcią, pamiętając, co Pan mówi. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ma życie wieczne. Ewangelia według świętego Jana, 6 rozdział, werset 55. I to czyńcie na moją pamiątkę. Ewangelia według świętego Łukasza, 22 rozdział, werset 19.